I tak było w poprzednim roku, zobaczymy, jak będzie teraz. Planów nie mam, idę szczerze mówiąc na, na żywioł. Mam tylko pomysł na, na dzisiejszy filmik, bo wiem, co będę robiła, no ale mam nadzieję, że, że mm, będzie fajnie, będzie miło i, i przygotujemy się razem do tych świąt, które będą. Tak tylko z takich pierwszych ogłoszeń, ja planuję moje filmiki we, w, udostępniać we wtorki i w soboty, a czasami może, jeżeli uda mi się nagrać coś dodatkowego, to jeszcze w czwartek, także jeśli nie subskrybujecie, zasubskrybujcie, <laughs> jeżeli nie macie dzwoneczka, wciśnijcie dzwoneczek i zaglądajcie na kanał, bo jakiś dodatkowy filmik zawsze może się tutaj pojawić. No, a dzisiaj zaczynam przygotowania do Adwentu, ja przygotowania do Bożego Narodzenia, bo, bo, bo zaczął się właśnie Adwent. I tak jak ostatnio Wam mówiłam, ja przygotowuję się już wcześniej, systematycznie, powoli do świąt, ale to jest tylko takie przygotowanie z zewnątrz, z wierzchu, to, które, o którym Wam mówiłam, a Adwent jest dla mnie też takim czasem przygotowania wewnętrznego. Między innymi tak sobie postanowiłam, że będę w miarę możliwości uczestniczyła w mszach roratnich. W tej chwili można to robić online, także to, to też mocno u, u, ułatwia sprawę. Ale oprócz tego za mną pojawił się kalendarz adwentowy i to jest taki kalendarz adwentowy troszeczkę dla mnie, troszeczkę dla Was. Dla Was, ponieważ zebrałam tam takie Różne myśli mądrych ludzi, które, które gdzieś mi tam wpadły w oko i, i które gdzieś tam mnie zainspirowały kiedyś wcześniej. W każdym z tych okienek, z każdym tym woreczków albo takich tutaj kieszonek jest jedna myśl jednego autora. Oni są bardzo, bardzo różni, zobaczycie zresztą sami. No i tak właśnie sama dla siebie i dla Was będę takie okienka otwierała na wizji i, i gdzieś tam tymi, tymi fajnymi myślami będę się dzieliła. Ja muszę przyznać, że ja już zapomniałam, co jest w każdym okienku, dlatego że robiłam to wcześniej. Ostatnio tylko uzupełniałam, jeszcze wiązałam kalendarz, co się dało, naprawiałam, tak żeby był on i mógł on tutaj zawisnąć i być używany przy każdym filmiku. Także, także tak póki co ode mnie i otwieramy pierwsze okienko. Już mamy. Autorem dzisiejszego powiedzenia jest Anthony de Mello. Jak byłam młodsza, to de Mello dość często słuchałam i bardzo mi się pewne jego myśli podobały. Potem to już tak niekoniecznie, ale to zdanie bardzo mi się podoba. Życie jest czymś, co przydarza się nam w czasie, gdy jesteśmy zajęci planowaniem innych rzeczy. No jak normalnie tutaj <laughs> wypisz, wymaluj do, do tego, co dzieje się teraz, czyli do całego tego naszego planowania świąt, życiem już tam gdzieś tam świętami, z wyprzedzeniem, ale rzeczywiście tak myślę, że często kiedy żyjemy, to żyjemy przyszłością. Często poświęcamy czas czekając na coś, planując i przeżywając to coś, co będzie, tak jakby to wydarzało nam się tego momentu, w tym momencie, tego, tego dnia. A tak naprawdę to właśnie życie jest w takich chwilach, w codziennych chwilach, tu i teraz. I chyba chodzi o to, żeby też nie przeoczyć tych, tych różnych momentów y, y, życia, tych różnych ważnych momentów, które nam umykają gdzieś tam, kiedy, kiedy mamy nasz wzrok gdzieś daleko, daleko y, przed siebie wyciągnięci, wyciągnięty y, i możemy y, no, wiele rzeczy nie zauważyć, nie przeżyć i, i, i faktycznie możemy mieć takie wrażenie, że to życie nam tak też często przechodzi, przechodzi szybko. Tak sobie właśnie pomyślałam w tym momencie, że często kiedy jesteśmy młodzi, my stosujemy właśnie ten myk, gdzie myślimy o czymś, co nam się zdarzy za jakiś czas. Planujemy, jak to będzie, kiedy na przykład spotka-, spotkamy jakiegoś idealnego partnera, planujemy nasz ślub, wesele, planujemy nasze życie rodzinne, myślimy o tym, żeby już pojawiło się dziecko w naszym domu, wtedy będzie tak pięknie, tak fajnie. Potem czekamy na to, aż to dziecko pójdzie do przedszkola, my wrócimy do pracy. Czekamy na to, aż dzieci nam wyrosną, aż będą samodzielne. I tak naprawdę w takich momentach widzimy, że Tych lat życia minęło bardzo dużo. I możemy mieć czasami takie wrażenie, wiecie, zwłaszcza jak jesteśmy już w takim wieku dojrzałym, że tak naprawdę my już nie mamy na co czekać, bo wszystkie wydarzenia z naszego życia już się wydarzyły. Wszystkie wydarzenia, które gdzieś tam sobie w młodości wczesnej bądź, bądź jeszcze nawet wcześniej zaplanowaliśmy, tak? Gdzie chcieliśmy mieć dom, rodzinę, e, gdzie chcieliśmy mieć fajnego partnera, gdzie chcieliśmy mieć jakąś pracę, o której wtedy marzyliśmy. No i bardzo często jest tak, że w tym wieku już to mamy. No i teraz co dalej? A, wydaje mi się, że mm, takie docenianie każdego dnia y, i robienie sobie planów na każdy dzień em, i doprowadzanie tych planów do końca dla niektórych osób może być czymś fajnym y, i czymś, co, co da im taki sens nawet czasami życia. E, bo czasami jest tak, że em, tracimy sens życia, kiedy nie wiemy, co jest naszym celem. Nie wiemy, do czego dążymy, nie wiemy, co mamy sobie tak naprawdę planować. I myślę, że w życiu każdego człowieka są fajne momenty, które jeszcze przed nim są. Bardzo wiele z tych momentów my nie możemy zaplanować, bo one nam się przydarzają niespodziewanie i bardzo wiele tych momentów nas bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczy. Ale czasami to są też takie momenty, których nie można zaplanować, ale to są też takie momenty, które nie są jakieś takie wielkie, spektakularne. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja gdzieś tam sobie gromadzę takie moje doświadczenia bardzo przyjemne, a wcale nie będące niczym szczególnym. Na przykład moment, kiedy, nie wiem, wychodzę z gorącą kawą na taras, a tam widzę, że nad jeziorem ścielą się mgły i te mgły tak się pięknie przemieszczają. To jest coś, co mnie zaskakuje, to jest coś, co mi daje taki zachwyt i to jest coś, na co ja nawet nie czekałam, bo nawet nie wiedziałam, że w tym miejscu taki, taka piękna chwila może być, a ona jest. I tak sobie właśnie myślę, że dużo takich zwykłych, fajnych momentów w życiu my jeszcze będziemy mieli. Oczywiście mamy też inne momenty, które, które gdzieś tam możemy sobie zaplanować, możemy przypuścić, przypuścić na przykład, że przed nami, przed, przed wieloma z nas jeszcze na przykład ślub naszych dzieci, przed wieloma z nas jeszcze na przykład narodziny wnucząt, czy towarzyszenie tym wnuczętom w, w ich drodze, w ich, ich życiu. Przed nami, przed wieloma z nas na przykład emerytura zasłużona, gdzie będziemy mogli troszkę odpocząć i na przykład takie swoje plany jeszcze, które mamy odłożone ten czas spełnić, ale planując różne rzeczy, czekając na, na, na różne rzeczy, niezależnie od tego, w jakim jesteśmy wieku, pamiętajmy, że życie dzieje się tu i teraz i każda minuta naszego życia jest ważna i każda minuta naszego życia jest warta przeżycia, przeżycia takiego świadomego. Także, także coś takiego mi się tutaj do, do, w głowie mojej nasunęło. Wiecie, ja w tych myślach, które tam będę wybierała z woreczków, ym, Nie, nie, nie ma w nich żadnego nic takiego zaplanowanego. Ja w ogóle nie wiem, co ja powiem w tym momencie. Po prostu coś, co przychodzi mi do głowy, jak taką myśl odczytuję i myślę, że właśnie o to chodzi, takie trochę na gorące patrzenie.
U nas zawsze jakoś było tak, że kalendarze adwentowe od zawsze kupowaliśmy tylko dzieciom, nam, nam dorosłym jakoś nie. I to właśnie jest też dla <laughs> moich już dorosłych dzieci, znaczy dla jednego, dla drugiego oczywiście osobno, kalendarze Kinder. One w tym roku miały, mówią, że właśnie bardzo fajne były te czekoladki, no bo są jeszcze opakowane, więc w razie czego można ze sobą gdzieś tam wziąć, jak się, jak się wychodzi też. No i tutaj mamy co? siedem czekoladek takiego rodzaju, tutaj jest kolejny, osiem tych i jeszcze takie dwa czekoladowe, dwie czekoladowe figurki, także całkiem, całkiem fajne takie mają. A my z mężem <laughs> mamy wspólny kalendarz Milka, dlatego że ja chciałam w ogóle kalendarz z herbatami dla mnie, ale jakoś go nie było nigdzie stacjonarnie, a wcześniej nie zamawiałam, po prostu kupiłam dzisiaj w Carrefourze, także mąż mówi, że jak chce, to może ze mną się dzielić, bo na pół nie tuczy. <laughs> Będziemy sobie zawsze je brali. O, tutaj właśnie widzę, nie wiem, czy są informacje. O, to już wiem, co piszczało. Słuchajcie, <laughs> nieodpięty był ten taki alarm. No, także tak to u nas z czekoladowymi kalendarzami jest. Na każdy tydzień Adwentu mamy inną świeczkę, taką małą świeczkę Yankee Candle. I tutaj jest Christmas Cookie, już ją właśnie zapaliliśmy. Pachnie wanilią, ale tam też są takie inne dodatkowe zapachy, troszeczkę jakby masło, troszeczkę lukier. Znaczy tak szczerze mówiąc, to ona mi pachnie dokładnie jak naleśniki z serem, podsmażone na maśle i posypane cukrem pudrem. To jest dokładnie ten zapach. Dość intensywny jest zapach. Czuć go w tej całej naszej takiej tutaj przestrzeni otwartej, dziennej, a w takim mniejszym pokoju piętnastometrowym to był już zapach bardzo intensywny, także bardzo mi się podoba. A tutaj zrobiłam taki wianek, wieniec szybki, namalowany na tablicy i już widać, że pierwsza świeczka się świeci. Pierwsza niedziela Adwentu już jest. Za to zrobiłam sobie taki pierwszy stroik przedświąteczny. Ten, ten taki klosz szklany już Wam pokazywałam wielokrotnie, bo to, co jest w tym kloszu, czyli piasek i takie dwie roślinki, to one tam są cały czas, a tylko wymieniam w nich dekoracje w zależności od pory roku. Ostatnio tutaj była dynia i takie różne suszone owoce i, i, i różne szyszki, a w tej chwili dołożyłam tylko takich oszronionych jabłuszek, świece z krateczką, taką kokardką, krateczkę. Kratka będzie takim motywem przewodnim w tym roku w mojej kuchni. I tak to wygląda. Myślę, że całkiem fajnie.
Świecę sobie palimy podczas wspólnych posiłków, także też jest przy okazji miło. Tak wygląda z przodu, a tak wygląda z tyłu, no bo z tyłu też musi jakoś wyglądać. Ostatnio w Rossmannie kupiłam bardzo ładne moim zdaniem oczywiście torebki do, do prezentów. Takie są sztywne z kartonika. One były w promocji, kosztowały coś tam około sześciu złotych, sześć, sześć złotych chyba z groszem. Ta mi się też bardzo podoba. Zobaczcie, to jest taka bombeczka, w której jest śnieg i ten śnieg się tak ładnie przesypuje, ale tutaj są też jeszcze inne. Ta jest też fajna, z takim samochodem wiążącym choinkę i też tutaj jest kratka. A i jeszcze mam, o, to jest taka sama, ale to za chwileczkę Wam pokażę. I jeszcze mam właśnie taką. Bardzo ładne, bardzo ładne są te torebki i w tym roku zapakuję prezenty właśnie w takie torebeczki. A jedną z tych torebek wykorzystam sobie w inny sposób. Wycięłam cały ten kartonik i oprawiłam go w ramki, które wcześniej już wisiały w, w kuchni. Miałam tu obrazek. No i teraz tak właśnie wygląda. Koszt takiego obrazka, nie licząc ramek, to jest mniej więcej trzy złote. Także niedrogo, a wydaje mi się, że pasuje tutaj i bardzo ładnie wygląda. Robię obiad i zostało mi troszkę masła orzechowego i teraz robię na deser takie szybkie ciasteczka. To jest taka kopiasta łyżeczka, łyżka, kopiasta łyżka masła orzechowego, do tego jest płaska łyżka cukru i jedno jajko. I teraz po prostu to wszystko mieszam na taką jednolitą masę i układam na blasze takie ciasteczka i szybciutko do piekarnika, dziesięć piętnaście minut i gotowe. Także coś takiego szybkiego, bez mąki zresztą. A na obiad dzisiaj zupa z białych warzyw, czyli ziemniaki, kalafior, co jeszcze seler i, i pietruszka z smażoną cebulką i groszkiem ptysiowym. Zobaczcie, kupiłam dziwne <laughs> ziemniaki, kupiłam je internetowo. Ja myślałam, że to po prostu jest taki wielki worek ziemniaków, a to jest takie małe. To są <laughs> ziemniaczki, siedemset pięćdziesiąt gram tego, tego jest, także naprawdę bar-, bar-, bardzo niewiele. No a, ym, no i nie wiedziałam, co z nimi zrobić. No i zobaczyłam sobie, że one się w ogóle robi w, w mikrofali. I się robi w mikrofali. Także y, zaraz sobie do mikrofali je wrzucę i będę miała do obiadu. Dziwne. <laughs> Tak jest czasem, jak człowiek nie popatrzy na cenę, a nie popatrzy na pojemność.
Zresztą zobaczcie, że robi się je bardzo szybko. Tutaj gdzieś było napisane. Można oczywiście robić też normalnie w, w, w piekarniku albo, albo gotować. O właśnie, dziesięć minut na tysiąc watów mikrofala, a siedemset watów to dwanaście minut, potem dwie trzy minuty w opakowaniu zastąpić, także zobaczymy. O, i dokładnie tak wyglądają parujące ziemniaki. Już sprawdzałam, bardzo miękkie i bardzo fajne. A tu zrobiłam sobie już taką pierwszą listę różnych rzeczy, różnych potraw, które będę robiła na Wigilię. No i też ciasta. No, coś przycisnęłam przy okazji, zaraz ekran, muszę coś naprawić. No i ciasta, ciasteczka, które będę właśnie w tym roku piekła. I tutaj już, już, już. O, i tutaj, no przy okazji zobaczycie coś, co się u mnie robi na Wigilię i, i właśnie takie, takie słodkie rzeczy. A tutaj zaczęłam sobie już spisywać składniki, tak żeby potem ułatwiło mi to zakupy.
Ok, moi kochani, w tym pierwszym dzisiejszym początkowym vlogmasie to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Ja dziękuję Wam już za, za to, że byliście, <laughs> za Wasze komentarze już z góry dziękuję i, i oczywiście będę je wieczorem czytała i, i z przyjemnością na nie będę odpowiadała. Dziękuję za łapki w górę, dziękuję za to, że jesteście i zapraszam na kolejny vlogmas, być może w czwartek. Do zobaczenia.